Aureola, aureola, aureola.
Sanktuarium Matki Bożej Królowej Polski na Jasnej Górze w Częstochowie. Mama z trzema bliznami.
Dzieci nie mogły się doczekać, kiedy wyruszą na tą pielgrzymkę. Gdy dziadek podał im datę wyjazdu, już 3 dni wcześniej spakowały walizki. Ale dziadek Janek nadal trzymał w tajemnicy miejsce, do którego pojadą. Wspomniał tylko, że zobaczą mamę z 3 bliznami.
Jak to, dziadku?
Zawołała Jadzia.
To Matka Boża ma blizny?
Niestety aż trzy. A dlaczego? Dowiecie się, jak dotrzemy na miejsce. No uwaga, uwaga, dojeżdżamy do Częstochowy. Patrzcie przed siebie, bo wnet pojawi się wieża klasztoru. Matka Boża sama wybrała to miejsce, gdzie zbudowano klasztor, w którym zamieszkała, aby być mamą wszystkich Polaków.
Dziadku, a jak Matka Boża się tutaj znalazła?
Zapytał Maciek.
Piękna legenda opowiada, że obraz Matki Bożej namalował święty Łukasz Ewangelista na stole świętej rodziny z Nazaretu.
Naprawdę? Na stole, przy którym siedział Pan Jezus, Matka Boża i święty Józef?
Tak głosi legenda. Później obraz wędrował z miejsca na miejsce, aż wreszcie w XIV wieku trafił w ręce księcia Władysława Opolczyka. Tak mu się spodobał, że książę zapragnął zabrać obraz do swojego zamku. Gdy wiózł go na wozie, w pewnym miejscu konie stanęły i nie chciały ruszyć dalej. Wtedy książę zrozumiał, że dzieje się coś niezwykłego.
Ale co zrozumiał?
Zapytał Maciek.
Książę złożył ślub, że wybuduje Matce Bożej klasztor w miejscu, które ona sobie wybierze. Wtedy konie same ruszyły na górę, gdzie stała mała kapliczka.
I tam zamieszkała Matka Boża?
Zapytała Jadzia.
Dokładnie tak. Książę Władysław sprowadził z Węgier Paulinów, aby wybudowali ten klasztor i kościół.
Dziadku, a co z tymi bliznami na policzku Matki Bożej? Skąd one się wzięły?
Przed obrazem Matki Bożej modliło się wielu ludzi. Obecność Maryi odczuwali w czasie wojen, głodu, w chorobie, ale także w chwilach radości. Jako dowód wdzięczności ludzie składali w kaplicy wota, czyli prezenty dla mamy w niebie, nieraz bardzo cenne. Na początku XV wieku źli ludzie napadli na Jasną Górę, ukradli kosztowności, a obraz z wściekłości pocięli szablą. Gdy dowiedział się o tym król Władysław Jagiełło i jego żona Jadwiga, zabrali obraz do Krakowa, na Wawel, aby go odnowić. Artysta, który go naprawiał, zostawił trzy blizny na znak, że Maryja cierpi razem ze swoimi dziećmi.
Kiedy dzieje się wam krzywda, pamiętajcie, że mamy wspaniałą mamę na Jasnej Górze, która zawsze jest z nami.
Dziadku, to smutne, co się stało Matce Bożej.
Stwierdził Maciek.
Tak, to bardzo przykre, ale pamiętajcie o tym, że jest w niebie mama, która zawsze jest z nami, zwłaszcza wtedy, kiedy dzieje się coś złego.
Zapraszamy do Sanktuarium Matki Bożej Królowej Polski na Jasnej Górze w Częstochowie.